Wypić. Słuchajcie, dzieje się bardzo dużo, bo jesteśmy podczas Drone Fiesty aktualnie. Sporo się dzieje, poszliśmy spać o 2:00, a o 5:00 już była sesja dla skowronków. Dużo w sumie ciekawych rzeczy, bardzo fajni ludzie przyjechali. Mamy najdalszego uczestnika, który przyjechał z Monachium, między innymi. No i teraz ustalamy sobie szereg różnych ciekawych rzeczy, jeśli chodzi o organizację. Mamy grafik już na dzień ten dzisiejszy, jest tyle aktywności rozpisanych. Teraz chyba pójdziemy na rancho przywiesić ten, wiesz, ten grafik. Dobra? Przejdziemy tam. Musimy przejść dookoła. W każdym razie, bo to jest prywatna posesja tu. <laughs> Dobra, w każdym razie dużo się bardzo dzieje. Bardzo fajni ludzie przyjechali. A różne maszyny dzielą się doświadczeniami. Mamy prezentacje, mamy pokazy, przygotowany jest tor. Były już dwie wycieczki, słuchajcie, o zachodzie słońca i o wschodzie. I intensywny bardzo czas. Sporo rzeczy przygotowaliśmy, bo w sumie przygotowaliśmy Drone Fiestę pół roku, ale mimo wszystko na ostatnią chwilę wychodzi mnóstwo jeszcze takich rzeczy. 8 osób zrezygnowało, 8 dołączyło i podobne cyrki, ale jest też bardzo fajnie. Mamy sporo ciekawostek i sprzętowych, i aplikacyjnych. Dzisiaj będą warsztaty m.in. z Betaflight 4.6. Będziemy mieć ustawienia GPS Rescue. Będą warsztaty dotyczące long range, jeśli chodzi o loty FPV. Będziemy też mieli pokaz i taką recenzję na żywo trzech Maviców 2, 4 Pro, czyli Maviki 4 Pro będzie blok tematyczny. Będziemy mieć też zajęcia, panel dyskusyjny dotyczący FPV i właśnie dronów z gimbalem. Także tych zajęć jest troszkę dzisiaj przewidzianych. Mniej więcej zaczynamy o godzinie 10:30, a kończymy tak naprawdę część oficjalną o 20:00. Będą jeszcze konkursy, wykłady na temat badań i rozwoju, pierwsze loty w goglach dla ludzi, ćwiczenia lotów w akro, czyli dla osób, które w Mavicu zaczynają, będą na dużym Orliku ćwiczenia z Neosia i z Awaty dwójki, a także pierwsze loty w akro, jeżeli ktoś latał do tej pory tylko i wyłącznie w stabilizacyjnych trybach. Tak to wygląda, także sporo się dzieje. Ja przejdę sobie tutaj do cienia, bo tutaj lepiej widać. Mamy też niespodzianki, o których nie mogę Wam powiedzieć do końca, ale impreza nam się rozkręca całkiem fajna. Jest mała, sympatyczna, ale ekipa jest bardzo mocna. Dużo osób z doświadczeniem Przyjechało i bardzo fajnie latają. Sprzęt, postępy. Znam sporo uczestników osobiście i staram się mieć też bezpośredni kontakt, bo to jest ważne, że to nie jest tak, że ja się gdzieś odcinam, tylko jesteśmy cały dzień od rana do wieczora, odpowiadamy na pytania, rozmawiamy z ludźmi, słuchamy ich. I powiem wam, że to jest naprawdę super. Ja nie czuję się nawet taki zmęczony, pomimo że spałem może 3 godziny, ale było naprawdę ekstra pod tym względem. Wieczorem były tutaj loty jeszcze, zrobiliśmy światełka na całym tym rancho dookoła dziedzińca i lataliśmy tutaj malutkimi łupami typu Pavo 20 Pro. Mavic też przyświecał i sporo się działo. Myślę, że fajna impreza i dla tych ludzi, którzy przyjechali, to będzie impreza, którą będą pamiętali na pewno długo, bo zrobiliśmy ją z serca i to tak jak mówię, i ośrodek jest dobrze dograny, bo mamy bardzo dużo widokowych, pięknych miejscówek krajobrazowych. Mamy górę tutaj 300 metrów od hotelu, od zajazdu całego. Mamy fajne pokoje, dużo osób miało w ogóle jedynki. Mamy też to rancho, bardzo porządną, nową część do dyspozycji wraz z dziedzińcem, więc pod tym względem to wygląda naprawdę super. I ogólnie jestem zadowolony i wszystko wychodzi nawet lepiej niż planowaliśmy, bo ludzie dają z siebie 110%. Założenie też jest takie, że każdy dzieli się doświadczeniami, każdy jest miły, otwarty dla innej osoby i to sobie powiedzieliśmy też na początku, że to jest impreza, gdzie my sercem otwieramy się dla innych, ale też czerpiemy od innych i na tym to polega, żeby była wymiana doświadczeń, wymiana informacji, wiadomości swoich. Ludzie sobie oglądają też sprzęt, patrzą, czy ten kontroler jest lepszy, czy drugi, jak sobie ogarnąć pewne rzeczy, jakie rozwiązania. To jest bardzo fajne i tutaj widzieliśmy dużo bardzo ciekawych też rozwiązań, a ludzie polecają. Między innymi przykładowo Maciek, który lata Maviciem 4 Pro z tym nowym kontrolerem RC2 Pro, RC Pro 2. On ma na przykład taki panel jeszcze z dodatkowym monitorem, który jest dwa razy jaśniejszy, słuchajcie, ma 3000 nitów od tego wyświetlacza z kontrolera RC Pro wersji drugiej, więc jest to naprawdę niesamowita sprawa. Wiele ludzi ma takie customowe swoje ciekawe rozwiązania. Jak na razie rozbiliśmy tylko 2 drony, na tyle lotów to jest niewiele i sporo się też dzieje. Dużo uczestników zrobiło postępy i to takie od września, kiedy ostatnio się z nimi widziałem, że to jest przeskok. Jeden chłopak ćwiczył po 3 godziny praktycznie codziennie, tak się zapalił do FPV. I jak we wrześniu go widziałem, to miał tylko Awatę dwójkę, a dzisiaj ma 5 dronów, 2 czy 3 pary gogli, 2 radia i tak dalej. Po prostu wsiąkł bez reszty w to hobby. Tak to wygląda. Zobaczmy, co tutaj się dzieje ciekawego na forum. Hejka wszystkim. Jest Dobrze, witam. Cześć. Mam pytanie, jakiego formatu lepiej nagrywać? 16:9 czy 4:3, tak? To w zależności od tego. Format 4:3 i w zależności na czym nagrywasz, ale jeżeli nagrywasz na całej powierzchni matrycy, nie w wykrojonym formacie 16:9, to możesz sobie później przesunąć na przykład góra-dół, skadrować lepiej, tak? Na przykład w GoPro nagrywamy 8:7 w formacie, czyli prawie kwadratowym, ale w postprodukcji albo możesz zrobić pion, albo poziom z tego, czyli albo 9:16, albo 16:9. Jeżeli zaczniesz nagrywać tylko w 16:9, to wiadomo, że z tym obrazem nie zrobisz za wiele, a żeby go do pionu zmienić, to już trzeba go bardzo, bardzo mocno rozciągnąć, nie? Tak to wygląda. Gdzie się tak bawicie? Na Dronefieście. Organizujemy i już było wiadomo od pół roku, naprawdę sporo się działo na ten temat. Co tydzień na kawce mówiłem na ten temat. Także wszystko gra. Dobra, tutaj pytań nie ma więcej. O czym wam chciałem jeszcze powiedzieć? Było dużo takich sympatycznych sytuacji. Wczoraj na przykład idę sobie szlakiem, bo mieliśmy wieczorną wycieczkę. Podchodzę pod górę i ja zostałem z grupą, która ćwiczyła piętro niżej, tak jakby na półce, na takiej polance wcześniej, a duża część ekipy poszła już na szczyt tej góry. I jaja były takie, muszę się przejść, bo dziewczyny zaczynają nawijkę. I jaja były takie tam, że słuchajcie, idę sobie pod tą górę, już jak skończyliśmy latać powiedzmy 15 minut pierwszej sesji, a tu słyszę, że coś pika, nie? I to pika coraz głośniej, sygnał przy szlaku i wyszedłem tam sam, bo mówię pierwszy, mówię, idę tam tych dogonić, zaświecę im flarę jedną, żeby polatali sobie przez ten dym kolorową i będzie na pewno fajnie. No i słuchajcie, i numer jest taki, że idę sobie, idę, tu mi coś pika, coraz głośniej, coraz głośniej. Ja ci patrzę, a mówię, znam tą maszynę, nie? A tam pika do mnie butelka nowego Jacka Danielsa, którą dostałem za to, co znalazłem. A mianowicie znalazłem pięknego drona pięciocalowego pod long range. Grześkowi wyleciał, utracił wizję <laughs> i mu spadł ten dron. I tak się szczęśliwie stało, że mu znalazłem, nie? Tak to jest, więc dużo ciekawych takich i sympatycznych zdarzeń tutaj się dzieje. Są goście z takimi pokładami wiedzy i dzielą się tą wiedzą i doświadczeń, że to jest po prostu szok. Jeden chłopak jest tak zdolny, że jak zaczyna mówić o godzinie 22, to można go słuchać do rana i on też nie może przestać. Na szczęście już znaleźliśmy na niego sposób i zmieniamy się. Audytorium się zmienia, a on ciągle nawija i opowiada o swoich przygodach i doświadczeniach z dronami. Super. Co tutaj się dzieje?
Czy z Neo dostanę zdjęcia? Nie, on nie jest raczej do tego. On nie jest na tyle stabilny i to jest raczej do takiej zabawy Neoś i do doświadczenia. Sporo możliwości ma, ale 360 wydaje mi się, że to jest za słaba maszyna na to. Czy te formaty różnią się jakością? Które formaty? Super, Rafale, nie widziałem pytania wcześniejszego. Jeżeli zadajesz pytania w dwóch tych, czym się różnią? Dlatego, że obraz 16:9 już jest wykrojony, on już jest gotowy, ale wykrojony jest w taki sposób, że to automat robi, a ty możesz sobie skadrować sam lepiej, o tym mówiłem. Mariusz to napisał, tak? Po ostatnich paru lotach zdarzyło się, że dron tracił połączenie z kontrolerem. Czy mogłem nim sterować za pomocą... Ale nie miałem podglądu. No to chwileczkę, to dron tracił z kontrolerem, czy kontroler tracił z telefonem? Bo jeżeli możesz sterować dronem, to znaczy, że jest link. Ale to znaczy, że może coś było nie tak z kabelkiem i z tym połączeniem, jeśli chodzi o telefon, kontroler. Bardzo łatwo to sprawdzić. Jeżeli masz drona na stoliku przed tobą, czy na jakimś krześle, to wystarczy tym kółkiem od gimbala, pokrętłem od gimbala sprawdzić, czy jest połączenie, nie trzeba nic więcej robić, albo odpalić poprzez CSC silniki, będziesz widział, ale najłatwiej kółkiem gimbala. No tu jest, widzę, że cała litania i historia Mariusza. Wybacz, ale nie jesteśmy w stanie się teraz zająć, nie zrobimy ci teraz indywidualnych konsultacji godzinnych co do twoich perypetii. Na pewno pełne słońce, no to cień. Tutaj też mamy ciepło, ale sobie radzimy z tym. Super. Albo wczesne wstawanie. Przecież nie musisz być na sesji o 12 w południe, tylko możesz sobie wstać o 5 rano albo zrobić sesję o zachodzie słońca. Dobrze. Każdy ma taki dylemat i tak jak ci powiedziałem, ja nagrywam zwykle 8:7 na przykład na GoPro i w postprodukcji sobie kadruję. Dobra, to jest chyba tyle, co wam chciałem powiedzieć. Także lecimy, 10:30 mamy pierwsze zajęcia, musimy przygotować. Są zajęcia z Mavica 4 Pro, będą 3 maszyny, plus zajęcia z FPV, pierwsze dotyczące, no takie warsztaty, myślę, że będą bardzo fajne tutaj na dziedzińcu. A tu się zaczynają zajęcia, moja miłość do FPV o 10:30, a warsztaty z Mavica 4 Pro na tym. No, polecam latanie w goglach. No to cieszę się. Super. Polecam. Na razie firma Virtu nie zgłosiła się tutaj z prośbą czy z propozycją testów, a nie każdy jest w stanie wyjąć tylko dla, wiesz, fajnej wiadomości i polecajki 3000 zł z kieszeni, żeby sobie kupić okulary, które mogą wylądować równie dobrze w szufladzie. Czy lepiej fotografować 4.3? Dobra.
Jasne. No, możesz na całej matrycy najlepiej, bo później w postprodukcji możesz sobie ten fragment, który cię interesuje, wyciągnąć, prawda? Kropa zrobić z tego i tak będzie. Chyba najlepiej na całej właśnie proporcji matrycy. Trzeba zobaczyć w specyfikacji, jaką masz matrycę. Jeżeli to jest 4 na 3, to tak. Jeżeli to jest 3 na 2, bo niektóre drony mają na przykład Mavic 2 Pro albo Mavic 4 Pro ma proporcję 3 na 2. Nie? Albo są 8 na 7, tak jak ma GoPro. To zależy, ale chyba tak byłoby najlepiej. Słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. A my przechodzimy dalej. Dzisiaj mamy zajęcia, konkursy są wieczorne też, jest ognisko. Będzie tam dużo też, jest niespodzianka fajna przygotowana i sporo mamy też różnych gadżetów ciekawych tutaj. Już wczoraj część była i cały ten dziedziniec był pięknie oświetlony. Zobaczcie, ile tutaj mieliśmy elementów. To są jedne z elementów oświetleniowych. Tu właśnie. Pozdrowienia, wszystkiego dobrego, miłego weekendu, miłego dnia, a my bierzemy się do roboty, bo dzień nie z gumy i trzeba się troszkę wziąć. Ja zaraz idę do ludzi i się już organizuję.